W latach trzydziestych za sprawą Marleny Dietrich i filmu Błękitny Anioł, w którym w jednej ze scen wystąpiła we fraku. Spodnie były ekstrawagancją lansowaną w świecie artystycznym lub jako strój sportowy i wypoczynkowy. W czasie wojny kobiety zaadoptowały spodnie jako element stroju codziennego z uwagi na wygodę i praktyczność. Karolina prezentuje charakterystyczne dla lat trzydziestych i początku czterdziestych spodnie z szerokimi nogawkami. Zestaw dopełnia krótki sweterek wykonany własnoręcznie z wełny. W czasie wojny znacznie wzrosła popularność samodzielnie zrobionych strojów. Wełna kosztowała mniej niż gotowe ubrania, zatem robienie na drutach było ekonomiczne. Wiele czasopism publikowało wzory i szablony, które ułatwiały wykonywanie takich dzieł. Na głowie widzimy modny i praktyczny wówczas turban. Rower Damka Edelweiss z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, wyprodukowany w fabryce Paula Deckera w Wartenbergu, dzisiaj w województwie lubuskim. Firma prosperowała w latach od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W czasie drugiej wojny światowej w zakładach rowerowych w Wartenbergu pracowali francuscy i radzieccy jeńcy wojenni, a po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym również powstańcy warszawscy. Warto zwrócić uwagę na oświetlenie tego roweru. No i charakterystyczna, charakterystyczne nakładki po bokach, też takie jakby na drutach zrobione. Wszystko dodaje szyku i elegancji. Dziękujemy pani Karolinie. A to już pan Piotr, który prezentuje kolejny ze strojów. Wojna miała wpływ na, nie tylko na modę damską, często inspiracją w modzie męskiej był strój oficerski. Panowie wykorzystywali elementy umundurowania. Wybór nakryć głowy poszerzył się o kojarzone z formacjami mundurowymi kepi, furażerki, berety i cyklistówki. Dobrym rozwiązaniem było przerabianie mundurów, z których decyzją okupantów należało usunąć dystynkcje i oryginalne guziki. Piotr ma na sobie klasyczną sportową marynarkę z charakterystycznym wszytym pasem na plecach. Uszyta została z wełny w kolorze z brązowego melanżu. Do tego bawełniana koszula i oryginalny krawat. Spodnie typu bryczesy, to jest właśnie nawiązanie do umundurowania, z szerokimi nogawkami, które zwężały się do kolan, a następnie były sznurowane, zapinane na guziki lub ciasno zapinane na łydce. Często w takich spodniach wewnętrzna strona nogawki była wzmocniona dodatkową tkaniną. Całości stroju dopełniają buty z wysokimi cholewkami. Pan Piotr, gorące brawa.
A teraz widzimy, witamy Magdę. Przerabianie męskich ubrań, ale też wygoda i praktyczność spowodowały ogromną popularność kostiumów w czasie okupacji. Ubiór ten był rekomendowany jako najbardziej odpowiedni na każdą okazję. Ze względu na jego wszechstronność mógł być używany w domu, biurze, na ulicy czy na spacerze. Magda ma na sobie oryginalny czarny kostium z lat czterdziestych. Na nogach oczywiście marzenie każdej kobiety w latach czterdziestych – pończochy nylonowe. piętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na amerykańskim rynku pojawiły się pierwsze na świecie nylonowe pończochy i natychmiast stały się towarem pożądanym i luksusowym. O charakterystycznym wyglądzie tych dziś już kultowych pończoch zadecydował sposób ich wytwarzania. Wyprofilowany kawałek nylonu zszywano wzdłuż, tworząc szew biegnący przez całą długość nogi. Całość stylizacji dopełnia oryginalny kapelusz i torebka. Całość stylizacji dopełniają również oryginalne dodatki takie jak kapelusz, torebka i buty w pasującym kolorze, dodajmy. Magda, dziękujemy. Witamy teraz Adama. Adam prezentuje rowerowy strój sportowy inspirowany wykrojem z katalogu The Golden Schnitt Hamburg. W latach trzydziestych i czterdziestych elegancki mężczyzna dbał o to, by nawet podczas uprawiania sportu wyglądać modnie i szykownie. Ubiór składa się ze sportowej marynarki z dużymi kieszeniami i ściągaczem na plecach. Do tego spodnie pumpy oraz wełniane skarpety. Całość dopełnia czapka cyklistówka, która na zachodzie najczęściej znana jest pod pojęciem Newsboy Cap. Jest to czapka z usztywnionym daszkiem, uszyta z ośmiu paneli wełnianej tkaniny. Adam prezentuje też rower Adler Herold z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Adlerwerke była niemiecką firmą produkującą rowery, motocykle oraz różnego rodzaju maszyny. Powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku podczas nalotów na Frankfurt hale produkcyjne Adlerwerke zostały zniszczone praktycznie w osiemdziesięciu procentach. Jak widzimy, oświetlenie działa. Gorące brawa. No więc zaprezentowali się Państwo członkowie Stowarzyszenia Rowery Zabytkowe Zabrze. Podziękujmy im jeszcze raz wielkimi brawami.
Wspaniała kolekcja. Stowarzyszenie Rowery Zabytkowe Zabrze dziękuję też Państwu za uwagę. Trendowa kurtka z plisami na plecach. Poprosimy o prezentację i dużą ilością kieszeni z przodu. Ważnym elementem jest wszyty pas zapinany na skórzaną klamrę. Pierwotnie Norfolkiem określano płaszcz strzelecki. Nazwa pochodzi od hrabstwa Norfolk. Styl, styl ten stał się szykiem mody męskiej w sportowym kręgu księcia Walii w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym. W latach trzydziestych dwudziestego wieku krój ten nie wyszedł z mody, był on jednak modyfikowany i dopasowywany do zmieniających się trendów modowych. W stylizacji Michała warto zwrócić uwagę na oryginalne, pochodzące z lat trzydziestych, trzydziestych półbuty z brązowej skóry oraz również oryginalne wełniane podkolanówki. Michale, dziękujemy. Państwo biją brawo. Teraz zobaczymy Anetę, która prezentuje oryginalną sukienkę w kwiatowy deseń uszytą z wiskozy. Pierwszy komercyjny sztuczny jedwab, czyli wiskoza, został wyprodukowany w Wielkiej Brytanii już w tysiąc dziewięćset piątym roku. Była to zdecydowanie tańsza opcja niż jedwab, więc kobiety chętnie z niego szyły swoje kreacje. W latach czterdziestych dół sukienki nie był mocno rozkloszowany, spódnica lekko falowała w ruchu, co możemy właśnie zobaczyć, przyjmując kształt litery A. W połowie dekady wraz z końcem mody racjonowanej stała się nieco bardziej kloszowa. Na nogach widzimy oryginalne białe sandałki na drewnianym koturnie. Ich zaletą była niska cena oraz to, że nie były one objęte systemem kartkowym. Pierwsze takie buty pojawiły się na Karcelaku w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Warto zwrócić uwagę również szczególną na włosy, które są upięte przy pomocy ręcznie wykonanej siatki do włosów oczywiście. Noszenie siatek było bardzo popularne w latach czterdziestych. Najczęściej były one kolorowe, a czasami ozdabiano je dodatkowymi kwiatkami. To była Aneta. A teraz zaprezentuje się nam Grzegorz, który wciela się w autentyczną postać Helmuta Lipińskiego, właściciela sklepu z artykułami kolonialnymi mieszczącego się w przedwojennym Hindenburgu, czyli dzisiejszym Zabrzu. Elegancja garnituru w połączeniu z fartuchem była częstym widokiem wśród sklepikarzy. W latach trzydziestych garnitury były codziennym strojem dla mężczyzn, bez względu na to, czy wybierają się do pracy biurowej, na piknik czy na kolację. Najmodniejsze w tamtym okresie były marynarki, które powiększają tułów. Kwadratowa linia kroju poduszki, szerokie, spiczaste i wydłużone klapy oraz zwężony rękaw optycznie powiększały w barach. Oczywiście każdemu eleganckiemu mężczyźnie nie mogło zabraknąć nakrycia głowy. W tym przypadku jest to kapelusz typu fedora.
Grzegorz prezentuje też rower Orkan z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Bernard Wedler, właściciel wrocławskiej fabryki B W B, produkował rowery już od tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Oferta firmy obejmowała rowery transportowe wyposażone w dodatkowy duży bagażnik przedni oraz wzmocnioną ramę konstrukcyjną. Rowery te cieszyły się ogromnym powodzeniem wśród przedsiębiorców i sklepikarzy. Od siebie mogę dodać, że dziś cieszyłyby się ogromnym powodzeniem wśród piwoszy. To Grzegorz, dziękujemy.
A to jest dobre, bo
A teraz, drodzy Państwo, zobaczymy wszystkich razem. Można sobie zrobić zdjęcie. Ja myślę, że Państwo też, jak poproszą, to to zdjęcie będzie też możliwe nieco później. Jeszcze chyba chwilkę z nami zostaną, e, członkowie stowarzyszenia. Rowery Zabytkowe Zabrze. To jest stowarzyszenie, które mogą Państwo zaprosić na przykład na jakąś imprezę firmową, jakiś pokaz, czy też jakąkolwiek inną okazję. Pojawią się w tych strojach, z tymi rowerami. Zachęcamy Państwa do obserwowania ich zarówno na portalu społecznościowym Facebook, jak i Instagram. Jeszcze raz prosimy o gorące brawa.